Witam, witam, jestem Krystian. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w car parking. Będziemy jeździć moim Fordem Mustangiem.
Moja wina. Tata po prostu chciał trochę słodyczy na uczcie.
No i zobaczcie, to jest Ford Mustang. Ładny, ja tylko dopiero kupiłem za 290 tysięcy. Wie Państwo, się kupuje takie coś.
Rzeczy są zwrócone, nawet gotowe. Niewielka szkoda. Okej. Plus jak sypnął tej historii, to
O, w podłogę wpadłem. <laughs> Śmieszne. A proszę o subskrybowaniu tego kanału i o łapce w górze i o napisaniu komentarzu.
Było miło, pobawiłam się tam
To jest tak w środku ładnie.
Przyszło nagranie z monitoringu, które miało nam pomóc ustalić, kim była ta tajemnicza
I drifcika zrobimy od razu. Oj, oj, oj. Trzeba wysiąść i pomóc coś temu Mustangowi. Zatankuję go sobie już nie był taki. Przepraszam za walnięcie. Teraz zatankujemy sobie go. Ciekawe, za ile wejdzie. Proszę Państwa. 28. Tu jest boisko masów. Idziemy sobie na boisko.
Wiesz co, nie jakoś Przecież nie się
Ja mam samochodów w tej grze. Chyba z 30 mam samochodów.
Tymczasem oficjer dyżurny
A zobaczcie, jak wjadę w wodę, to stanę się gdzieś indziej będę. Jestem w moim domu. Zgaszę sobie światło, włączę. Zamknę go. O, piesek za mną chodzi. Pokażę wam dom ładny. Tu jest taki pokój. Tu to jest taki pokój. I byłoby na tyle. Jeszcze raz przypominam o łapce w górze, o subskrybowaniu kanału i o żeby napiszcie komentarz. Więc
A proszę mi powiedzieć, jakiej połowy
do widzenia. Dziękuję za obejrzenie.
Nie wiem, czy na